Czołem performatorzy i performatorki. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Mechanizmy Wykonania. Jeśli chcecie usłyszeć na temat konfliktu, jeżeli boicie się konfliktu, albo macie jakieś takie naprawdę nieprzyjemne doświadczenia z tym konfliktem i chcielibyście nauczyć się jakoś sobie z nim radzić, jakoś umieć przejść przez konflikt, to zdecydowanie dzisiejszy odcinek jest dla Was. A patronem kanału jest firma DANMAR, biuro usługowo-edytorskie. Bardzo dziękuję firmie DANMAR za patronowanie kanałowi. E, dziękuję także za wszystkie subskrypcje, bo mamy już ich ponad pięć tysięcy. No i naprawdę jestem bardzo, bardzo wdzięczny Wam, kochani, za to, że jesteście z kanałem, że dzięki Wam jest też dla mnie taka naprawdę fajna motywacja do tworzenia tych treści. No ale do rzeczy, kochani. E, większość ludzi, których pytam na, na warsztatach, na szkoleniach, mówią, że konflikt kojarzy im się z czymś złym, e, z jakąś trudnością, z czymś, co jest bardzo, bardzo niefajne w odbiorze, przeżywaniu i że jest to też bardzo trudne w relacjach, tak? Czyli że ten konflikt bardzo utrudnia e, ludziom relacje. Natomiast, e, kochani, nie zawsze tak musi być i nie wszędzie konflikt jest rozumiany jako coś złego. Bo na przykład w języku chińskim w ogóle słowo konflikt jest jakby znaczeniowo to jest zbitka dwóch słów. Niebezpieczeństwo i ukryte możliwości. Czyli jak Chińczyk myśli o konflikcie, to jakby miał w głowie wyraz, nie wiem, ukrytą możliwością niebezpieczeństwo. Rozumiecie? Czyli jakby to jest w jeden, jedną znaczeniową całość. Mm, to się tam klei. I też psychologia, psychologia relacji, czy porozumienie bez przemocy, czy w ogóle psychologia komunikacji często mówi po prostu o konflikcie jako o czymś, co jest niezbędne do funkcjonowania człowieka. I że nie rzecz w tym, żeby konfliktów nie było, ale rzecz w tym, żeby konflikty umieć w prawidłowy sposób rozwiązać. To jest trochę tak jak z błędem. Pamiętacie, jak mówiłem o, o błędach, że to nie jest tak, że mamy teraz wszystko robić, żeby błędu nie popełnić, tylko po popełnieniu błędów ta nasza reakcja ma być właściwa. Tak samo uważam, że jest z konfliktem. Trochę też tak jak z nożem, że z nożem można go używając zrobić fantastyczną rzecz dla relacji, pougotować coś, ale można też skrzywdzić nożem drugiego człowieka. I myślę, że dokładnie tak samo jest z konfliktem. I to trochę od nas zależy, jak my w tym konflikcie będziemy funkcjonować. My i jakaś druga osoba, czy, czy, czy inne osoby. Także uważam, że konflikt daje nam ogromny potencjał do tego, żeby właśnie na przykład coś zmienić. I faktycznie, jakbyśmy sobie mogli powiedzieć, to konflikt daje nam takie możliwości, jak wyjście poza stare schematy, czyli na przykład dzięki konfliktowi możemy znaleźć jakąś nową strategię. Dzięki konfliktowi możemy znaleźć jakieś fajne rozwiązanie. I też poszukiwanie tych rozwiązań jest bardzo kreatywnym aktem. Więc ten konflikt, jeżeli jest dobrze rozwiązany, to może nam właśnie poprawić tą kreatywność, poprawić też jakiegoś stopniu zaufanie do siebie, ale także zaufanie do innych, bo jeżeli w tym konflikcie my dobrze się ogarniemy i wypracujemy jakieś rozwiązanie, to tak naprawdę mm, będzie to y, jakby z naprawdę, będzie to naprawdę fajnym zasobem do tego, żeby budować zaufanie y, drugiego człowieka. No też absolutnie konflikt stymuluje do zmian, y, więc to jest jego ogromna, ogromna wartość. No właśnie, no bo jakbyśmy to sobie teraz powiedzieli, to czym w ogóle jest konflikt? No to jak byście na to odpowiedzieli, moi drodzy? Piszcie w komentarzach, czym dla Was jest konflikt. Eee, bo, bo mamy tutaj dużo różnych definicji. Dla mnie taką jakby definicją, którą, która mi tak przychodzi spontanicznie od razu do głowy, to jest to po prostu, że to są jakieś e, potrzeby dwóch, dwojga ludzi, potrzeby ludzi które są jakby uniwersalne, ale jednocześnie strategie, czyli sposób zaspokajania tych potrzeb, ludzie mając inny, po prostu będą wchodzili ze sobą w jakieś naturalne tarcia. No bo jeżeli na przykład ja swoją potrzebę odpoczynku e, będę chciał zaspokoić poprzez leżenie, a ktoś mi bliski poprzez e, tą samą potrzebę poprzez, nie wiem, na przykład bardzo głośną muzykę, no to w tym momencie możemy mieć konflikt. Więc tak, ja sobie tak myślę, że to są po prostu różne strategie w danym momencie na zaspokojenie często mm, tych samych potrzeb. Też się mówi o tym, że konflikt to często za późno dana informacja zwrotna. I rzeczywiście jest tak, że my często boimy się komuś o czymś powiedzieć, stresujemy się powiedzieć czegoś, co jest dla nas ważne, ale boimy się powiedzieć tego, że to może być trudne w odbiorze dla drugiej osoby, trzymamy to w sobie, natomiast to w nas narasta, napina się w nas, że tak powiem, ta struna i w momencie, kiedy ktoś po raz już kolejny zrobi to, a my będziemy na przykład w gorszej wyporności, no to wybuchamy. I jeszcze bardziej tą relację możemy popsuć. Czyli jakby zobaczcie, to jest też taki paradoks, że chcąc dla relacji dobrze, trzymamy pewne rzeczy w sobie, ale jak wybuchamy, to jeszcze dla tej relacji może być dużo gorzej. Więc moi drodzy, zobaczmy, więc ten konflikt to jest po prostu coś naturalnego, że mamy różne strategie. Jest czymś naturalnym, że po prostu możemy za późno dać jakąś informację zwrotną. Więc konflikt jest, był i będzie. No on oczywiście, jeżeli będzie źle rozwiązany, nieprawidłowo rozwiązany, no to on może przynieść bardzo negatywne skutki. Rozpad relacji, a często nawet jakieś takie skutki bardzo ostateczne. Bo patrząc na taką dynamikę konfliktu, to często ona się zaczyna, wiecie, od prowokacji. Potem gdzieś, jeżeli druga osoba odpowie na taką prowokację, zaczyna się jakaś robić trochę, wiecie, już mikroafera, to jeżeli jedna ze stron jeszcze dozna utraty twarzy, to jest bardzo nieprzyjemna dla człowieka emocja, no to zaczyna szukać, wiecie, sprzymierzeńców, bo jest jej ciężko, żeby tą twarz jakoś odzyskać. Często właśnie wtedy się nasila przemoc fizyczna i psychiczna, ale czasem też w takim konflikcie no, nierozwiązanym i to bywa tak, że osoba niszczy inną osobę nawet już kosztem siebie. Więc Czyli już nie patrzy na swoje dobro, bo najważniejszą rzeczą jest po prostu to, żeby jakby stłamsić e, drugiego e, człowieka, moi drodzy. E, I w związku z tym, mm, no tak naprawdę najlepszą strategią, postawą taką wobec konfliktu byłoby po prostu jak najszybsze uświadomienie sobie, że ten konflikt jest, że on jest niczym złym, jeżeli będzie dobrze rozwiązany, no i po prostu wzięcie się za rozwiązywanie tego konfliktu. Natomiast unikanie, wiecie, chowanie czegoś pod dywan, no to nie jest to strategia mm, dobra i ona może właśnie wywołać te skutki, o których wcześniej e, mówiłem. Moi drodzy, e, w ogóle jest tak, że my mamy kilka możliwych sposobów rozwiązania konfliktu. Czyli jeżeli my się już weźmiemy za ten konflikt, uświadomimy go sobie, tak jak przed chwilą mówiliśmy, i będziemy chcieli go jakoś rozwiązać, to mamy cztery możliwe sposoby rozwiązania. Czyli może być tak zwana sytuacja przegrany, wygrany, wygrany, przegrany, czyli odwrotna sytuacja. Może być przegrany, przegrany i może być wygrany, wygrany. I teraz omówmy sobie te możliwości już na jakimś przykładzie. Na przykład córka chce wrócić z imprezy o dwudziestej czwartej, ojciec chce, żeby ona wróciła o godzinie dwudziestej. I mówię z punktu widzenia ojca, no to sytuacja podporządkowania, czyli gdzie przegrany, a córka wygrana, byłaby taka, że po prostu córka wraca o godzinie dwudziestej czwartej. Natomiast pytanie, jak się ojciec wtedy czuje? Być może on został, wiecie, jakoś tam e, zdominowany przez córkę, być może jeszcze kogoś z domu, no i jakby podporządkował się. Natomiast pytanie, czy on wtedy, nie czując tej trochę jakiejś tam utraty twarzy, nie będzie próbował znaleźć się w sytuacji, kiedy on wygra, bo będzie, wiecie, takie coś, żeby teraz w następnej być może sytuacji to ja chciałbym wygrać, prawda? Druga sytuacja odwrotna, no to z pozycji ojca to jest jego wygrana, czyli taka sytuacja wygrany, ojciec, przegrana córka, to jest dominacja. Czyli no, córka wraca w tym momencie o tej dwudziestej. Natomiast pytanie, czy ta, po pierwsze, ta córka naprawdę wróci wtedy o dwudziestej, czy przypadkiem jej się telefon nie zepsuje? I czy tak naprawdę, no właśnie, nie będzie kombinować następnym razem, żeby jednak jakoś wygrać z tym ojcem. Więc obie te sytuacje będą powodowały jakąś frustrację. A frustracja to naprawdę trudna rzecz. I potem bardzo ciężko jest, będąc sfrustrowanym i mając poczucie jakiejś niższości, wejść w jakąś relację partnerską.
Może być sytuacja rozwiązania konfliktów przegrany, przegrany i to jest, moi drodzy, kompromis. Czyli w tym momencie w kompromisie e, obie strony jakby przegrywają, bo to jest z reguły takie, wiecie, statystyczne jakieś wyśrodkowanie, czyli tutaj w tym przypadku dwudziesta druga. Obie strony nie są do końca zadowolone, ale siłą kompromisu jest to, że obie strony porówno straciły. Czyli ta sprawiedliwość pewnego rodzaju, ta równość jest siłą napędową kompromisu. I czasem ten kompromis jest jedynym możliwym wyjściem. No bo jakby wiecie, nie jest super, ale on też stracił. Nie ma tego, tej frustracji, że ktoś przegrał. I to jest ta siła kompromisu. Ale może być sytuacja wygrany, wygrany. Czyli córka wraca jednocześnie o dwudziestej, o dwudziestej czwartej? No jakbyśmy żyli w mikroświecie, to takie sytuacje według mechaniki kwantowej są możliwe, że można jednocześnie o tej i o tej. Ale w makroświecie na razie jeszcze takich rzeczy się nie obserwuje, więc no jak tutaj w takim razie być wygrany, wygrany? I moi drodzy, żeby osiągnąć właśnie konsensus, to musimy wyjść jakby w ogóle z tego przywiązania się do godziny. No bo tam się nie da być jednocześnie. I tak naprawdę w rozwiązaniu opartym o konsensus szukamy potrzeb, które stoją za tym, że ojciec chce, żeby córka wróciła o dwudziestej i potrzeb córki, która chce wrócić o dwudziestej czwartej. I wtedy w takiej sytuacji możemy porozmawiać, rozmawiając z córką, wypisać sobie te potrzeby. Bez użycia mediatora. Mediator jest po to, kiedy byłby już na tyle duży konflikt, że musiała być osoba trzecia. Natomiast, która by podsumowywała te potrzeby. Natomiast ja z córką mogę sobie zrobić listę i po prostu pogadać z nią o tych potrzebach. No i jakie ojciec może mieć potrzeby, żeby córka wróciła do, o dwudziestej? Pewnie troski, może też odpoczynku, bo chciałby odpocząć. E, takie troski o bezpieczeństwo, prawda? Może jakiegoś szacunku, bycia wziętym pod uwagę, komfortu. A jakie córka mogłaby mieć potrzeby? No na przykład e, potrzebę e, zaufania, bo ona by chciała mieć zaufanie od ojca, żeby jej zaufał, że o tej godzinie może wrócić i wróci. Potrzebę jakiegoś, wiecie, mm, zabawy, e, potrzebę przynależności w tym momencie realizuje z innymi swoimi znajomymi. E, więc potrzeba autonomii, niezależności, mnóstwo tam potrzeb jest u córki. I moi drodzy, jeżeli te dwie strony właśnie usłyszą tą potrzebę, te potrzeby, to wtedy mogą wypracować jakieś rozwiązanie. I jak na szkoleniach właśnie wypracowujemy takie rozwiązania oparte o konsensus, to na przykład pada, że córka może wrócić o dwudziestej czwartej, ale na przykład wróci taksówką zamówioną przez tatę. Albo będzie na przykład do godziny dwudziestej, co godzinę jakoś do taty dzwoniła, żeby on był pewny, że ona się czuje bezpiecznie.
Czy na przykład tata po nią często jedzie samochodem, albo na przykład okazuje się, że może wrócić ze znajomymi ojca akurat z tej imprezy, albo ktoś znajomy tam jest. Więc moi drodzy, takie rozwiązanie oparte o konsensus, on nam bardzo fajnie powoduje, że zaczynamy być kreatywni w wymyślaniu fajnych rozwiązań. I naprawdę super ćwiczenie w domu, które można właśnie sobie zrobić w rodzinie. Fajną, fajną burzę mózgów. I naprawdę, moi drodzy, bardzo, bardzo mocno to się sprawdza. Także bardzo serdecznie Was zachęcam do tych rozwiązań opartych właśnie o konsensus, gdzie podstawą już nie będzie tutaj w tym wypadku godzina, czy to pierwotne jakieś rozwiązanie, tylko właśnie potrzeby będą punktem odniesienia i na ich podstawie będziemy szukać rozwiązania, które będzie miało zaspokoić potrzeby jak największej, jak, najwie-, jak największej liczby osób, no w tym przypadku dwóch, ale żeby te potrzeby właśnie w jak najlepszy sposób te potrzeby zaspokajały. Także kochani, pamiętajcie, możecie rozwiązać konflikt na cztery sposoby, ale najistotniejsze jest to, żebyście szukali rozwiązań opartych o konsensus. Kochani, mam nadzieję, że film Wam się podobał, że jakoś skorzystacie z tej metody. E, jeszcze będziemy o konflikcie trochę mówili. Jeżeli film Wam się nie podobał, to skomentujcie dlaczego. E, a jak podobał, to lajkujcie i skomentujcie też, dlaczego jest fajny. A jeśli to, co mówię, uznajecie za jakoś wartościowe, to wejdź na w w w kropka patronite kropka p l i zostańcie patronem kanału. A tymczasem życzę Wam fantastycznej drugiej połowy tygodnia. Czołem, hej!